Cześć, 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 witajcie, tutaj Maciek i Klocki. W momencie, kiedy widzicie ten film, nie ma mnie w Poznaniu, jestem na mini wakacjach, no trzeba czasem zresetować głowę, no ale zostawiam wam taki oto archiwalny opening żółtych saszetek. Kiedyś był taki zielony, srebrny, a dzisiaj żółty. No i jest tutaj seria dziesiąta, seria dwunasta, seria szesnasta, dwie saszetki oraz seria The Lego Batman Movie. Okej, czyli pięć saszetek. Myślę, że ten film wam się spodoba. Tym bardziej, że niedawno robiliśmy jakieś inne openingi, seria dwudziesta druga. Nie wiem, czy widzieliście, jeżeli nie, to odsyłam was do tego filmu, bo pokazałem te figurki bardzo szybko. A tymczasem lećmy już z tymi żółtymi saszetami. No to dobra, ja już jestem na stole, to znaczy precyzyjniej mówiąc, saszetki są na stole, ja siedzę przy stole i będziemy ucinać, ciachać, sprawdzać, być może w środku nie będzie nic ciekawego. Ruszajmy, nie będziemy też przeglądać, jakie figurki mogły się tutaj trafić, po prostu to, co wyciągniemy, omawiamy i finito. No dobra, na pierwszy rzut niech idzie The Lego Batman Movie. I tutaj nie śmiejcie się ze mnie, jeżeli nie będę wiedział, nie będę pamiętał, co to tam za postać w środku mi wyskoczy, ale swoją drogą <laughs> też ciekawa sytuacja, bo ja pamiętam, jak przez mgłę, ale jednak pamiętam, jak te saszetki były świeżynką, nowością i wtedy, wtedy to się otwierało tak regularnie, a dzisiaj w archiwalnym czwartku Jokera. Jokera tutaj mamy. Bardzo fajnie, bo on chyba miał tutaj coś ciekawego, jakieś akcesorium, czy nie bardzo? Być może nie. Być może, tylko zerknę. On był nawet bez tego swojego listu gończego. Tak, o nie. Czyli <laughs> jeżeli chodzi o tą pierwszą saszetkę, trafiła mi się zdecydowanie najgorsza figurka. No i ciekawa sytuacja, bo tutaj było aż dwadzieścia postaci do zebrania. Dla porównania, no dzisiaj często to jest od dwunastu do szesnastu, jednak być może trochę koszty przekalkulowali i tak to ostatecznie wyszło. No, także tego, mamy przynajmniej kubrak z Arkham, to się też może do czegoś przydać, chociaż z drugiej strony jakby to był taki kubrak neutralny, bez tej informacji, to moglibyśmy w dowolnym miejscu na świecie tego więźnia ulokować. Tutaj no trochę sytuację ratuje ten grymas. Zobaczcie, wzruszenie. Z drugiej strony jest jeszcze, jeszcze większy smutek. Ojejku, no powiem wam, zaczyna się przeciętnie, ale zostańcie ze mną, bo to może oznaczać, że emocje będą tylko i wyłącznie rosły. Nie będziemy go kuć w kajdany, niech sobie tak stanie. Ej, co? Nie chcesz tutaj chycić? To zaraz cię zakujemy. <laughs> Ale nie, na szczęście posłuchał i chwycił. Aha, tutaj był numerek, znaczy cyferka, ósemka. Czyli można się było spodziewać takiego oto początku. No cóż, lećmy dalej, nie przedłużajmy.
No to lecimy dalej, seria szesnasta, też pamiętam, że przecież regularnie ją na kanale otwierałem, całkiem solidne figurki, tutaj jest jakieś nacięcie, ale nie pamiętam, co jest w środku, a tutaj no czysta, nieopisana saszeta. To zróbmy na jednym kadrze, od razu wysypiemy sobie dwie sztuki, no i będziemy patrzeć. Odpinam jedną, to znaczy przecinam. Chyba już będzie dobrze z gardłem. Ostatnio solidnie dużo dla Was nagrywam i dlatego pewne niedogodności mogą się pojawić. I zobaczmy, co tutaj w środku żeśmy zyskali. Wow, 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 wow. Jest fantastycznie. Człowiek banan. A no tak, bo być może ja go sobie zamówiłem. No uwielbiam te ostatnie stroje, na przykład papryczka chili, a tutaj mamy takiego oto bananowca. <laughs> No nie, to trochę coś innego znaczy. W każdym razie fajne okulary. To przede wszystkim, no co ja mówię, przede wszystkim to strój banana oczywiście. Ja miałem coś podobnego w takim małym domku hawajskim. Też był taki strój, ale jednak nieco inny, a tutaj mamy podstawowego banana. Wow, wygląda to świetnie. No i mamy taką jakby naklejkę, która często podróżuje z bananami i jest informacją, od jakiego to hodowcy, producenta i tak dalej. Pięknie, jest ten czarny kikut, wszystko się zgadza. A jeżeli chodzi o naszą drugą saszetę, to tutaj mamy tego smutnego chłopca, być może subkultura emo. No i zobaczcie, jak to wygląda. Fantastyczna koszulka, mroczna, dla takiego metalowca. Z tyłu niestety brak nadruków, ale mamy tutaj, o, coś ciekawego, ale to zaraz się postaram Wam to pokazać. Natomiast szkoda, że nie mamy alternatywnego grymasu, bo jednak ten gość jest taki trochę zaniepokojony. Przydałaby się jednak radość, bo życie jest radosne, no ale mamy tutaj też książkę Spooky Tales, czyli takie no, opowieści z dreszczykiem, można by powiedzieć, do wszelkiego typu mocy związanych, bo ja wiem, z Halloween to się może przydać jak najbardziej. I jeszcze ma pająka. Nie wiem, czy sztucznego, czy prawdziwego, nie wnikam, to my sobie możemy zadecydować na makiecie. No i tak to wygląda, słuchajcie, no chyba jest lepiej. Jeżeli chodzi o tą serię szesnastą, to zaostrzyło mój apetyt i będziemy patrzeć, a zostały nam te jeszcze cenniejsze saszetki. Przypomnę, że w dniu premiery taka seria szesnasta kosztowała dwanaście złotych, a teraz, ech, siedemnaście od sztuki. To znaczy, wiecie, siedemnaście złotych to współcześnie kosztuje seria dwudziesta druga, a takie saszetki są dużo, dużo droższe. Tutaj też mamy nieoznakowaną, tak jak czasem pojawiają się radiowozy na ulicach, no i zobaczymy, co jest w środku. A to jest, moi drodzy, już kawałek historii. Seria dwunasta, czyli rok dwa tysiące czternasty, a ja to sobie tak beztrosko otwieram. Ech, cudowne życie Legotubera. Zobaczmy.
Chwila prawdy. I tutaj mamy ratownika. No świetnie, chociaż trochę po czasie, bo nie wiem, czy pamiętacie, ja kiedyś budowałem plażę i teraz odsyłam Was do tej makiety i tam było takie zamówienie specjalnie pod ten projekt. Ja zamówiłem bodaj właśnie ratownika i ratowniczkę. Przyszły dwie ratowniczki i później nie miałem ratownika. Wiadomo, poradziłem sobie, bo jest dużo takich figurek przypominających tego typu jakby zadania, e, taką profesję na plaży, ale jednak no nie był to taki ratownik z minifigurek. Swoją drogą, no zobaczcie, to były takie lata specyficzne, gdzie jednak to nie było nadal jeszcze do końca fajnie zrobione, to znaczy na plecach brak nadruku, tutaj te spodenki, jak patrzymy na tył tej figurki, to niestety odstają nam jakościowo od współczesnych produktów. Za to fajne okulary, to na pewno, i mamy taką ratowniczą deskę oraz czerwoną, fajną lornetkę. To są plusy, bo warto mieć ten element w naprawdę różnych kolorach, czyli jednolicie czerwone akcesoria plus czerwone shorty, a na shortach no koło ratunkowe, czyli bardzo przyzwoicie. Fryzura też taka luzacka, ale nie mamy zarostu. No dobra, czyli jak kiedyś coś będę budował, a z pewnością jakieś tematy wakacyjno-plażowe również się pojawią, no to będę już miał ratownika, muszę go tylko w odpowiednim miejscu schować. Jak natomiast wygląda ta deska? Całkiem niezły element, chyba ta babeczka miała coś bardzo podobnego. A jeżeli myśleliście, że na tym odcinku nie otworzymy nic cenniejszego niż dwunasta seria kolekcjonerskich minifigów, to byliście w błędzie, no bo jeszcze bardziej się cofamy i jest rok dwa tysiące trzynasty. Tutaj mamy serię dziesiątą. Ona również jest nieoznakowana, pewnie wymacana, ale ja na szczęście nie pamiętam, co jest w środku i teraz za chwilę będę miał radochę. No patrząc na to opakowanie, to jakby się trafił ten rzymski dowódca, ale bym no podskoczył aż tutaj na swoim krzesełku. A co się faktycznie trafiło? Okej, też wojownik, ale trochę inny. Taki klasyczny, można by powiedzieć. Zaraz tylko zerknę na pancerz. A nie, to jest chyba nawet wojowniczka. I pięknie, zobaczcie na tą oto tarczę. Uwielbiam zbierać takie elementy. Włócznia też niczego sobie, więc ja czym prędzej tutaj składam to wszystko do przysłowiowej kupy i będziemy się przyglądać tej pani. No, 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 fajnie, bo ja lubię mieć wojowniczki i wojowników z różnych epok. I tutaj paradoksalnie jest to wcześniejsza seria, a jednak wygląda to lepiej. Wiecie dlaczego? No bo mamy po pierwsze dużą część pleców zakryte przez włosy i to jest ok, jeżeli nie ma tam nadruku. Chociaż współcześnie już by nam te portaski ładnie na tyle też wymalowali, jak na przykład w tej prezentowanej właśnie figurce.
No a tutaj na przodzie mamy ciekawą taką nito zbroję, bardziej to jest ozdobne, bo zobaczcie, jak odsłania jakieś elementy przy szyi, przy obojczykach, ale no nie powiem, wygląda to ładnie. Jeszcze wrzućmy jej w dłoń tarczę solidną. Ciężko mi powiedzieć, z jakiego okresu to może być wojowniczka. Być może jak się przyjrzymy trochę tym zdobieniom. Hmm, hmm, hmm. No nie, no piszcie w komentarzach, jakie są wasze przewidywania, bo nie jest to chyba nikt z Panteonu. Jednak trochę inaczej wyglądali zarówno bogowie greccy, jak i egipscy, jak i rzymscy. No właściwie rzymscy to trochę pochodna greckich. Nie mam tutaj pomysłu, no może to być po prostu jakaś Amazonka i wtedy rzeczywiście do tych światów helenistycznych trochę to nawiązuje. Tak jak mówiłem, włócznia, tarcza, super. Nadruki na przodzie też niczego sobie i taki zacięty grymas, ona chce komuś dokopać. A to nie koniec wrażeń, jeżeli chodzi o dzisiejszy archiwalny czwartek, bo ja coś tutaj dzisiaj dla Was mam. Pamiętam kilka lat temu, jak byliśmy razem z Rafi Bricksem w Legolandzie, no to tam wypożyczyłem niejako od niego tą figurkę i po tylu latach mu jej nie oddałem, ale spokojnie, dzisiaj będzie nagrana i jak się tylko spotkamy, no to mu przekażę, ewentualnie wyślę, bo to jest, moi drodzy, ten najcenniejszy drop i ja tego jeszcze na kanale nie pokazywałem. Tada! Policja! Słuchajcie, zróbmy sobie taką zabawę, bo to jest jednak ukryty fragment tego wideo. Nie wszyscy oglądają do końca, więc jeżeli tutaj trafiłaś, trafiłeś, no to zostaw taki komentarz: policja na glebę! I wtedy inni będą się zastanawiać, co oni wypisują, dlaczego właśnie tak. Pamiętajcie, hasło na dzisiaj w komentarzach to policja na glebę! <laughs> Ale to jest głupie, ale dobra, składamy tego pana, który oryginalnie chyba był pierwszą figurką w takim normalnym zestawie, to znaczy figurką, wiecie, no przypominającą to, co dzisiaj współcześnie znajdujemy w setach. Rok bodaj siedemdziesiąty ósmy, chyba dobrze pamiętam, i zestaw o numerze sześćset. To był taki maluteńki samochodzik i właśnie podobny pan. Załóżmy mu czapę, uśmiech, no nawiązuje do tamtych lat. I co on tutaj ma w ręce? O, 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 o wilku mowa, o tak, to jest zestaw sześćset. Zobaczcie, wykwintny nadruk i w sumie powiem Ci, Rafał, że najtrudniej to będzie mi się rozstać właśnie z tym drobniutkim, nadrukowanym elementem. No ale cóż, na Maćku to można polegać jak na Zawiszy. Co prawda nie zawsze szybko się wywiązuje ze swoich obietnic, patrz na przykład piekło, ale uwierzcie mi, że ja o wszystkim pamiętam. Jestem zodiakalnym skorpionem, a tacy są naprawdę pamiętliwi i jak już chwycę, to nie puszczę jak Amstaff.
Czyli tak, dzisiejszy opening zaczął się dosyć średnio od Jokera, któremu nic nie ujmujemy, ale jednak nie miał ani akcesoriów, ani bardzo się nie różnił od tego, co było w zestawach, niemniej jednak czupryna bardzo spoko. Skończyło się natomiast bardzo, bardzo grubo. No ja się cieszę i z banana, i z tego wypożyczonego policjanta, że mogłem wam go pokazać, no a Amazonka oraz smutny chłopczyk zawsze spoko. Ratownik też będzie miał na kanale swoje pięć minut. Pokażę wam jeszcze od tyłu te postacie. I to by było na tyle. Uwalniam was, lećcie, nacieszcie się jeszcze trochę wolnym, no chyba że jesteście dorośli. To w takim razie zapraszam do pracy, ale będzie jeszcze trochę czasu na odpoczynek i szaleństwo. Trzymano!